Zapisach z ustawy, w jaki sposób ona powstawała, jakie były przyczyny tychże zapisów.
Okej. Słuchaj, wiesz co, tak. Będzie jedynka, a zigzagiem jest tylko jedna jedynka zajęta. Dwie drugie jedynki leżą.
Wiemy również, że tak jak też mówiliśmy na początku, jest wiele pytań szczegółowych związanych z poszczególnymi zapisami i w tej chwili jesteśmy na tym etapie zbierania wszystkich pytań po to, żeby spróbować no, mniej więcej w ciągu dwóch miesięcy przygotować taką interpretację, coś w rodzaju przewodnika po, tych, po tej ustawie, który, który będzie wyjaśniać wątpliwości związane z wybranymi elementami tejże ustawy.
Trzeba je podnieść, tak? No to kontaktujcie się z Talachem, tak? Cezary Talacha, to drugie rozmowa. No może się nie ma tak. Ewentualnie drugie rozwiązanie jest. Włożyć drugą jedynkę do, do emenita. To może, może zrobić lepiej tą drugą jedynkę do emenita. Nie, nie, nie.
I teraz mamy chwileczkę czasu, no godzinkę, tak, na to, żeby Państwo mogli ze swojej strony wypowiedzieć swoje uwagi.
Podnieście tą dwie jedynki, tak? No dobra, no to przerzucimy. Dobra? Tak, tak, tak.
Mogę, mogę obiecać, że to zostanie zapisane w tym sensie, że pytania, które Państwo będą stawiać, czy problemy, o których Państwo będą mówić, zostaną przekazane do zespołu, który opracowywać będzie interpretację poszczególnych zapisów ustawy.
Tylko przelewowy, dobra? Dobra. Tak, oczywiście. To chyba do pisma takiego M Szurnicka. Szurnicka.
Także bardzo zachęcam do tego, żeby Państwo jednak mówili o tym, jakie widzą problemy w ustawie, które zapisy wzbudzają jakie wątpliwości, bo to niewątpliwie pozwoli na lepsze przygotowanie przewodnika po ustawie.
Małpka M I kropka M gov kropka p l. Następnie P Kowalski.
Proszę Państwa, w, w ramach tak zwanego zagajenia chciałem poprosić tutaj naszego niezastąpionego Eugeniusza, który obiecał, że powie w niektórych sprawach swoje zdanie, <laughs> a myślę, że to niewątpliwie będzie ciekawie.
S Dabek. S P C.
Może bez, bez marynarki przejdę tam do
Tak, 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 na luzie jesteśmy dzisiaj.